W dzisiejszej Ewangelii uczniowie zapewniają Pana Jezusa o tym, że już wszystko zrozumieli. Mówią Mu: nareszcie mówisz, mówisz dla nas otwarcie i dlatego wierzymy, żeś Ty od Boga wyszedłeś. I Pan Jezus zadaje im kontropytanie. Teraz wierzycie? Przyjdzie godzina, kiedy wszyscy mnie opuścicie. Tak samo jest może i w naszym życiu. Tyle razy stwierdziliśmy, że już nigdy więcej. Tyle razy w tysiącach walk, kiedy pokonaliśmy grzech czy słabość. Dochodzimy do tego momentu, kiedy mówimy sobie, zwalczyliśmy już ten nałóg. Zwalczyliśmy ten grzech, zwalczyliśmy tą pokusę. Już nigdy więcej w to nie wpadnę. Albo tak samo z relacją z Jezusem Chrystusem. Po dobrej spowiedzi, po rekolekcjach, po jakiejś głębokiej modlitwie mówimy, już nigdy więcej, Panie, Cię nie opuszczę. Już zawsze będę miał tą głęboką modlitwę, zawsze będę przy Tobie. Wystarczy nieraz jedna okazja, jedna pokusa, jeden moment. I opuszczamy Chrystusa, popadamy znowu w grzech. I znowu stajemy się jak ci uczniowie, którzy zapewniali, ale znowu się wyparli. Ta dobra nowina dzisiaj jest dla nas wszystkich, dla tych, którzy ciągle Chrystusa zapewniają, ale dzięki swojej ułomności ciągle zapierają się Chrystusa. I może już nie ma sił i mówi sobie, ja już więcej nie dam rady. Ja już po prostu jestem taki słaby, nigdy nie wyjdę na prostą. Pan Jezus dzisiaj mówi swoim uczniom, wy zostawicie mnie, ale nie będę sam, bo ze mną jest Ojciec. Ty zostawisz Chrystusa. Nie raz, ale pamiętaj, że nie jesteś sam. On w tym opuszczeniu jest razem z tobą. Chrystus dzisiaj dalej w Ewangelii kontynuuje: miejcie odwagę, jam zwyciężył świat. Miejcie odwagę, to On zwyciężył i w Jego zwycięstwie my też zwyciężamy. Dzień po dniu, upadek po upadku. Dobra nowina niech dotrze do każdego z nas. Jeszcze raz zapewnij Chrystusa, że będziesz przy Nim. I tak dzień po dniu, aż do samej śmierci. Walka po walce. A zobaczysz, że moc Ducha Świętego Cię opromieni i umocni. Szczęść Wam Boże.